Leszczyńskie Przedwiośnie Wiosny Biedronia rozpoczyna również swoją działalność w Rawiczu. Co w ogóle robicie?
Przede wszystkim działamy i chcemy działać lokalnie. Jesteśmy wrażliwi na ludzką krzywdę i chcemy pomagać wszelkim ludziom, których spotykamy na swojej drodze, nie tylko ludziom, bo też zwierzętom. Podejmujemy różne inicjatywy i też chcemy zaangażować młodzież politycznie, aby byli świadomi tego, co dzieje się w, obecnie w polityce.
Kiedy pojawił się pomysł na taką organizację?
Pomysł zrodził się już w głowach Roberta Biedronia i jego całego sztabu troszeczkę wcześniej niż ruszyła sama wiosna Biedronia, czyli trzeciego lutego obecnego roku. Jednak przedwiośnie zostało ogłoszone, że rozpoczyna swoją działalność pod koniec lutego tego roku.
Przedwiośnie działa już w Lesznie. Co konkretnie tam robicie, czym się zajmujecie?
Przede wszystkim wspieramy lokalne inicjatywy. Niedawno odwiedziliśmy schronisko w Lesznie. Wybraliśmy się tam z mokrą karmą dla psiaków, zobaczyliśmy, jak działa ich organizacja. Stwierdziliśmy, że zbliża się okres letni, okres, w którym te psiaki są jednak wyrzucane i chcielibyśmy zrobić coś dobrego dla nich. Wczoraj włączyliśmy się w akcję Złombol. Akcja skupia się na tym, że starymi samochodami ludzie z Polski wyruszają do Irlandii. Wpłaciliśmy pieniądze na ich organizację i te pieniążki zostaną przeznaczone na dzieci z domu dziecka.
No dobrze, rozszerzacie swoją działalność, tym razem chcecie włączyć do swoich struktur również Rawicz. W takim bądź razie, jak się do Was zapisać w ogóle, jak do Was dołączyć?
E, oczywiście można się zgłosić poprzez stronę Wiosny, Wiosny Roberta Biedronia i tam też zaznaczacie wiek i zostajecie odesłani do koordynatora całego okręgu trzydziestego, który rozciąga się od Kościana aż po Kalisz, ale też myślę, że bez problemu można do mnie napisać na Facebooku. Norbert Konieczny, bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu i myślę, że będziemy coś działać.
Dlaczego warto akurat do Was dołączyć?
Ponieważ jesteśmy nową organizacją, chcemy się skupić na tym, co dobre i mamy wiele w zanadrzu, mamy różnorodnych ludzi, dzięki czemu możemy się poznawać. Mamy też szansę na integrację i poznanie nowych miejsc. Teraz zaczynamy i wybieramy się w podróż do Poznania, dzięki czemu będziemy mieli okazję zobaczyć Poznań. A będzie to związane z naszym udziałem w Paradzie Równości, gdzie będziemy łączyli się z ludźmi L G B T, z ludźmi nie, z niepełnosprawnościami e, i z wszystkimi ludźmi, którzy tego potrzebują, a są mniejszami, mniejsz, mniejszami, mniejszościami, e, które e, jednak nie mają oparcia w naszym polskim rządzie. Jeśli pojawiłyby się osoby chętne z Rawicza, to zapraszam wszelkie osoby, które są w wieku od piętnastego do dwudziestego piątego roku życia. I też chcielibyśmy zacząć swoją działalność w Rawiczu. Skontaktowaliśmy się z mediami rawickimi, aby nagłośnić całą sytuację.
I bardzo dziękujemy za wyrozumiałość z Waszej strony i chęć nakręcenia takiego materiału. Rawicz jest niedaleko i tak jak mówiłem wcześniej, to jest kolejne miejsce, które możemy poznać. Mamy już pierwszą osobę z Rawicza, ale żeby było ich więcej, żebyśmy mogli działać, żebyśmy mogli podejmować inicjatywy i tak jak działamy w Lesznie, tak chcielibyśmy zacząć w Rawiczu.